Witam serdecznie, mam na imię Ania, jestem użytkowniczką urządzenia typu Turbo Power Cleaner, system czyszcząco-piorący. Aby tutaj troszkę wspomóc inne osoby, które są w posiadaniu tego urządzenia, przeprowadzę krótki instruktaż, jak na co dzień wykorzystać sobie ten system czyszcząco-piorący w domu. Tak wygląda urządzenie, gdy wyciągniemy je z kartonu. Pierwsza czynność, którą musimy wykonać, to zdjąć serce naszego naczynia, naszego urządzenia, czyli odpinamy górne klipsy, zdejmujemy silnik. Pod silnikiem znajduje się filtr piankowy w takiej obwódce zielonej. I w środku mamy takie cztery zaślepki. Tak naprawdę niezbędne nam są na tą chwilę tylko dwie. Dwie są zapasowe, tak? Także dwie zostawiam, dwie odkładam. Do czego one są potrzebne? Pod spodem naszego filtra piankowego znajdują się takie dwie dziurki. Cztery, dwie są zaślepione, dwie są otwarte, dlatego je należy sobie zaślepić. Tak? I odkładamy filtr piankowy na miejsce. Co jest istotne, tutaj znajduje się rura od naszego urządzenia, zielona. Ważne, żeby to wybrzuszenie, które znajduje się na naszym filtrze, pokrywało się tutaj z górą tej rury. Tak? I wkładamy na miejsce. Jeśli chodzi o wybrzuszenie, również przykrywamy je miejscem, gdzie znajdują się przyciski na naszym silniku i zapinamy klipsy. Również należy uzupełnić filtr wodny, to jest nasze przezroczyste wiaderko. Jak to zrobić najszybciej? Można było nalać już sobie do tego wiaderka wody wcześniej, kiedy mieliśmy zdjęty silnik, ale uważam, że o wiele łatwiej jest po prostu zassać wodę do tego wiaderka. Czyli góra naszej rury ssącej. Również przykręcamy wężyk, który będzie przeprowadzał wodę. I co jest też istotne, warto sobie już podłączyć i mieć na bieżąco wężyk, który przeprowadza wodę z dolnej miski do naszego węża do spryskiwania. Mamy tutaj takie dwie dziurki, że tak to sobie <laughs> określę. I mamy tutaj również od naszego węża ssącego końcówki. Je należy przyłożyć, troszeczkę przykręcić i to samo robimy z dolną dziurką. Tak, to jest nasz przepływ wody. Jak zassać wodę? Najlepiej uszykować sobie wodę w misce czy z banku, około litra wody i zasysamy ją poprzez włączenie przycisku, który zasysa, tak? Czyli jak ściągamy wodę bądź odkurzamy, ten przycisk nam do tego służy.
Jeśli chodzi o funkcję odkurzania, czyli w tym momencie mamy odkurzacz wodny, wystarczy sobie przedłużyć tylko naszą rączkę, w zależności od zapotrzebowania i podłączyć przystawkę do odkurzania. Tak? Jeśli odkurzamy, wystarczy tylko woda w górnej misce, w dolnej nie jest potrzebna, ponieważ dolna miska służy nam typowo do prania. Tak? Jeśli pierzemy, w dolnej misce woda i w górnej, jeśli odkurzamy, wystarczy tylko woda w górnej misce. Tym sposobem urządzenie jest już gotowe do odkurzania. Jeśli chodzi o funkcje piorące, dodatkowo musimy uzupełnić dolną miskę wodą, czyli odpinamy sobie naszą rurę, odpinamy sobie górę od wężyka, który przepuszcza wodę, dolne klipsy, całość wnosimy i do dolnej miski również należy nalać wodę. W zależności od tego, jaką mamy powierzchnię do czyszczenia, no maksymalnie 4 litry wody, byle nie wychodziła ona poza to wzniesienie. Tak, ja sobie nalałam akurat prawie do pełna, będę prała dywan, także myślę, że tyle wody mi się przyda. Zawsze tej wody można sobie oczywiście dolać, więc lepiej nawet dolać jej za mało, niż miałoby jej być za dużo. W zależności od tego, jaką czynność będziemy wykonywać, do tej wody również sobie tutaj dodajemy odpowiedni środek czyszczący. No, zazwyczaj kiedy pierzemy dywan, jest to płyn do prania dywanów. Ja akurat sobie skorzystam z koncentratu, który był tutaj w wyposażeniu, ponieważ jest to koncentrat do prania. Też często korzystam sobie z lanoliny, która tak naprawdę zastępuje mi też wiele innych środków. Koncentrat jest dość mocny, do tego wystarczy tak naprawdę kilka kropel, to samo tyczy się lanoliny. Kiedy mam już gotową dolną miskę, ona jest na kółkach, także można sobie nią swobodnie operować. Mam już dodany płyn, muszę nałożyć górę urządzenia. Tutaj w środku znajduje się również wężyk, który zaciąga wodę. Co jest ważne, w momencie, kiedy ten wężyk idzie nam w tą stronę, zawsze tył rury, tak, zielonej, znajduje się również w tym miejscu, gdzie jest ten upust, tak? Czyli w tą stronę. Może pokażę. O, tak. Tu mamy końcówkę wężyka i również otwór rury, tak? Zapinamy dolne klipsy, podłączamy wężyk i w tym momencie urządzenie jest już gotowe do prania, tak?
Rura urządzenia i przystawka. Urządzenie gotowe do prania, czyli możemy i prać, i również możemy odkurzać. Jeśli chodzi o te funkcje piorące, może tutaj zademonstruję na przykładzie takiej przystawki do prania tapicerek, tak? Podłączamy ją sobie do naszego pistoleta. Oczywiście jeśli myjemy podłogi, myjemy okna, możemy sobie tą rurę przedłużać, tak? Mechanizm działania jest taki sam. Funkcja prania. Czy mycia może nawet. Pokażę Państwu może funkcję mycia na podstawie właśnie blatu, czyli wezmę sobie większą przystawkę, na którą jest nałożona gumka. Ona służy również do mycia podłóg czy do mycia okien, mycia kafelków czy ścian. Pompa. To jest lewy przycisk, który służy nam do pompowania wody, czyli do mycia czy prania danej powierzchni. Na dole naszej rączki znajduje się taki guziczek na dole tego pistoletu. Przy jego uruchomieniu uaktywniamy wodę, tak? Sama mogę sobie decydować, ile tej wody chcę zużyć poprzez zwiększenie ilości przycisków, ale również jeśli mamy dużą powierzchnię, wystarczy sobie przełożyć ten zielony zatrzas, że tak powiem, w drugą stronę i ta woda będzie samoistnie leciała cały czas, tak? Następnie mogę sobie umyć daną powierzchnię. I kolejnym z przycisków, czyli obok, który służy nam również do odkurzania, do zasysania, do osuszania, tą wodę ściągam. Tak, tym sposobem moje biurko jest czyste, jest umyte i przy okazji też jest osuszone, tak? Na podobnej zasadzie okna, szyby, lustra czy pranie dywanów, czyli przycisk do spryskiwania wody, do prania, do mycia, tym następnie drugim przyciskiem osuszamy. Co też warto tutaj dopowiedzieć, jeśli chodzi o zapachy. Zapachy oczywiście możemy dodawać do miski z wodą, którą sobie zasysamy, tak, jak uczyniłam tu wcześniej do naszego przezroczystego wiaderka, ale również warto sobie takim olejkiem bezpośrednio spryskać filtr HEPA. Tak, on się tutaj znajduje, dosłownie kilka kropel na filtr HEPA i wtedy mamy bardzo przyjemny zapach w domu, bardzo intensywny. Tak. Jeśli chodzi o zamykanie filtru HEPA, raz na pół roku pod bieżącą wodą warto go umyć szczoteczką do zębów na przykład.
Należy znaleźć taki zatrzep. O, słychać taki przeskok i wtedy jest już on podłączony. Jeśli chodzi o rozmontowanie urządzenia, ponieważ naszą pracę już żeśmy sobie tutaj zakończyli. Dobrze. Rozmontować. Czyli warto po zakończonej pracy również, że tak powiem, usunąć resztki wody z rury, czyli spryskać ją sobie, jeśli może być jeszcze troszkę wody w rurze, dlatego należy zawsze sobie po zakończonej pracy jeszcze tą wodę, że tak powiem, odsysać. Odpinamy rurę. Następnie odpinamy naszą rurę, która ma przepływ wody i nie trzeba całej odłączać, wystarczy ją sobie po prostu na bok odłożyć. Ściągamy górę, czyli górne klipsy, nasz silnik. Również ściągamy, można też przy takim dużym brudzie oczywiście opłukać sobie również ten tutaj filtr piankowy, tak? Ściągamy górę filtra piankowego, zatrzaski na wiaderko. Tu zazwyczaj mamy brud, tak? Brudną wodę, więc tą wodę po prostu wylewamy. W zależności od tego, czy będziemy korzystać jeszcze z tej wody, która nam została tutaj z płynem, można ją sobie tutaj zostawić, ale jeśli z niej nie korzystamy, wystarczy ją po prostu sobie przelać do tego wiaderka i wszystko wylać. W momencie, ja może tą wodę sobie tutaj odleję na chwilę. Powiedzmy, że wylewam ją do sedesu, tak? Bo to jest brudna woda. Wiaderko również sobie obmywamy. Powiedzmy, że tutaj już też tej wody tutaj nie mam. Jak złożyć urządzenie, kiedy jest już zakończona praca? Wylaliśmy nasze wiaderko, wylaliśmy nasz brud. Jak je złożyć? Czyli, powtarzam, dzyndzelek, który znajduje się tutaj z tej strony miski, zawsze musi znajdować się przy otworze naszej rury, czyli rura do dzyndzelka, tak? W tą stronę. Zapinamy klips. Jeśli chodzi o rurę, która znajduje się wewnątrz naszego filtra wodnego, zawsze wzniesienie, które znajduje się na filtrze, musi przykładać się do tej właśnie rury. Jeśli chodzi o wzniesienie w naszym filtrze piankowym, zawsze do niego równolegle są przyciski na silniku, tak? Zapinamy klipsy, zapinamy sobie rurę i urządzenie możemy schować do następnego sprzątania. Dziękuję, pozdrawiam, miłego sprzątania!